Hej widzowie, z tej strony Gruby Games. Dzisiaj sobie zagrałem w Robloxa, zagrałem sobie w... tutaj w Chowanego. Ja klikam start, a wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Dobijamy do dziesięciu subskrybentów. Także proszę, subskrybujcie mnie. O, o. Runda się zaczyna. Za chwileczkę. O, dobra, dobra, dobra. Jakie to będzie? I, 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 i. Sklep, chyba mi się wydaje. Podwórku. Na podwórku jest dużo kryjówek, byle nie ja. Byle nie ja. Proszę. Byle nie ja. Ja blisko było. Jest jakiś Lukas Soso. Dobra. To lecimy. Lecimy. Wow. Wszyscy idą w tą stronę. Jeden. Tu będę się... O, tyle pierdłem się. I sorry za te przyciski w klawiaturze, ale... Przepraszam bardzo. Nie, bij, nie bijcie mnie. Nie, nie będziecie mnie bić? Nie będziecie? Na pewno. I hop. Nie. Co ja zrobiłem? Jeszcze dwadzieścia sekund. Nie, to szybko tam. Czemu tu się szybciej nie da biec? Nie no. Nie. Biegnij. Czemu tu nie można przyspieszać? Trzy, dwa, jeden. Szuka. Jest, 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 jest. Dobra, jestem, jestem, jestem. Zobaczymy, gdzie on idzie. Dobra, on szukał tam w krzakach, bo ja myślałem, żeby się właśnie tam ukryć w krzakach, no ale właśnie no tam zauważył, to by mnie już od razu znalazł i by nie fajnie było. O, już ma pierwszą osobę. Jakąś kobietę. O, kolejny. To jest ten, z którym szłem na ten domek, na ten dach, pamiętacie? No wychodź. Halo. Wychodź. Halo. Wychodzisz. No, nareszcie. Albo nie nareszcie. O, już.
Nie idź tu. Nie idź tu. Nie idź tu. Dobrze, on sobie tam pójdzie. A na pewno to są jakieś osoby. Na pewno. Widzicie, że on ma w ogóle sprinta. W ogóle sprinta i może nas szybciej złapać. Także jak ten złapie, to nie, nie, nie fajnie będzie. Chyba pora spadać. No i... Eee, nie fajnie było. Jeszcze dwóch zostało mu. Gdzie oni w ogóle są? Tak, gdzie, gdzie ona jest? Ta się w drzewie ukryła. A ta druga jest tu na drzewie. Nie, nie mogę. On, on tu jest. Tam jest. On tu jest, widzowie. Ona jest tu. To oni to wygrają jeszcze za dwie minuty. Wygrasz to. Kurde, chciałbym ją tak popchnąć, takie... Tą, tym, tą strzałeczką chciałbym ją tak popchnąć. Jest takie... Takie... Jakby popchnąć. Bo ona spadła i już nie żyła. A, ta się... To jest bejkonka. Bejkonka? Bejkonka? Ja tak nazywam, ale tak się... Ja nie mogę, on tu spadł. Jezu, jeszcze została minuta i dwadzieścia sekund. Co ty robisz, ty głąbie jeden? Szukaj ich, a nie się... Ja... O, nie. O, to jest... O, widzi chyba ją. Czekaj. Tu jest? Ona tu. Czekajcie. Aha. To twórcy tej mapy oszukali nas. Jeśli się da tę kamerę, to tu nie ma w ogóle świata. Oszukali nas. Ja nie mogę, dobra. O, o będzie złapane, proszę. Gdzie on jest? Ja nie mogę, co za głupek. Jeszcze trzydzieści sekund. Aha, on se skacze teraz po kanapie i ma wszystko gdzieś. Nie no. Szuk, musi ich złapać, rozumiesz? Rozumiesz? Ja nie mogę. O, o, no nareszcie. Idź, idź po nią. Dobrze, dobrze. Źle. Złapią, złapią. Złapał?
Dobra, złapał ją. Ona została tam, ta bejkonka, to wiecie. Dobra, mam nadzieję, że znowu nie będzie powtórka. No, o, powtórka tej mapy. I uwaga, sklep. Na początku chciałem sklep, no ale teraz jest drugi. No i zobaczymy. Byle nie ja. Bo ja wam pokażę mojego skina. O, o, to ta, to ta. To, to ta szuka. To wiecie. Dobra, zaczynamy. Rundę. Eee, drugą. O, pieniążek. Cztery kredyty. Jeden kredytów. Co tu pisze dwa kredytów? Ja nie mogę, plus dwa kredytów. Co to za batonik robloxowy? Boboksiki. Robloxiki. Ja mam się ukrywać, Jezu, zapomniałem, Boże. Uj, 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 uj. Dobra. Szybko, bo pewnie zawsze tu wchodzą, no ale dziesięć sekund. Idę do was. Dobra, wieżyczka. Nie, jak on nas... Jak on nas we trzech znajdzie, to... To ja nie wiem, bo... Dobra. Ja zobaczę. Bo na... O, to jest kobieta. Albo bo tam pizza. Podłoga X D szuka. C- Jak oni tam są? Ej, patrzcie. Tu nic. Ja pier... Chyba pora spadać. Nie! Nie! Ja pier... Haha. Mabik. Kurde. Nie udało się. I mam nadzieję, widzowie, że to, że wam to nie będzie przeszkadzać, że pokazałem e, ręką. Tak przez przypadek, proszę, wybaczcie mi. Dobra.
Ze cztery osoby żywe. Tutaj w prawym górnym rogu. Nie fajnie, nie fajnie. Mam nadzieję, że zostawicie dużo lajków pod tym filmikiem, bo jak dobijemy pod tym filmem e, tak sto łapek w górę, to robię taki kolejny z Robloxa. Gdzie może będziemy grali w Brookhaven, będziemy okradać domy na przykład. Albo coś tam wymyślicie w komentarzach, jak nie będą wyłączone, ale pewnie będą wyłączone, więc no. Więc nie fajnie. Ja nie... To jest Spider-Man? To jest... To jest ten. Jak on miał? Mm, kurde... Superman, Superman. To dwie osoby, jeszcze minuta trzydzieści. Ojej, ojeju. A tam za... Tam za drzwiami też się można schować? Czekajcie. To jest maksymalna kamera. No nie, to jest maksymalna... Nie! To jest maksymalna kamera, ja chcę tam sprawdzić, co tam jest. No halo! Jesteś niefajna, wiesz? Normalnie. Ukrywałaś się, teraz szukasz. Dobrze ci tak, bo nie znajdziesz tych dwóch osób, bo jedna to jest Superman, a druga to jest dobry ukrywacz. Tak to nazwę. O, no, no, no. Ale ty nie możesz tego jeść. To... No patrzcie, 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 no patrzcie. To jest super... Nie, nie. To jest dwóch Supermanów. O! Złapała go. Okej. E, nie było tematu. To było takie X D. Tu jest pokazane X D, widzicie? A nie, bo sorry, bo kamera. Dobra. Jeszcze dziesięć sekund. Tam był, tam był chyba. Nie, tam jest chyba telepierdnięcie, no tam jest telepierdnięcie. No, no i... Tata, O, C, E, A, A, N. Dobra. Ty, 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 ty.
Mam nadzieję, że będzie teraz tam, gdzie jest bilard. Nie, no znowu podwórko. Ja nie mogę. Ja się ukryję na tym drzewie. Pokażę wam mój skin? To jest mój skin. Pod koniec odcinka wam pokażę, jak, jak będę kończył. Maybe... Dobra. Jakieś szuka. Dobra. Teraz idziemy się ukrywać. Ciekawe, czy będę w ogóle szukał. Eee, tak, ja idę tam się ukryć, więc już biegnę. Skok! Skok! Dobra, wszyscy tam lecą. O Jezu, znowu pizza X D tam leci. Znaczy podłoga X D. Co z nimi jest? A ja nawet nie wiem. Dobra, sprawdzę, co tam na czacie. Alicja dołączyła. Dobra, dobra. Trudno. Jeszcze dwadzieścia sekund, to na spokojnie, bo to jeszcze dużo, dużo, dużo. No i wchodzimy na samą górę. Jak dam radę w ogóle. Nie dam rady, no i dupa. Sorry za to, ale... No. Eee, dobra. Sorry, że tak przez chwilę ci omówiłem, ale... Dobra. No ja się tu ukryję. Mam nadzieję, że tu nie idzie. Czekaj, zobaczę go. Nie, on jest tu do kuchence, to... Oha! Aha, to ja muszę się tak telepiernąć, okej. Patrzcie, no znowu Superman! Nie wytrzymam zaraz z tymi Supermanami. No i pewnie coś za Robuxy kupili, a ja nie mam robuxików. O, tu jest, tam jest. Kurde, no bo... Tam jest, widzicie? Jedź. O dobra, on, coś, on sobie skacze, on ma. On za bardzo mnie widać stamtąd. Się tu ukryję. Widać mnie? Nie widać mnie. Nie no, tam jest. Tam jest. Ktoś tam lep... Dobra, to jest jednak Superman, nie, nie że lewituje. Ale... Dobra. Dobra, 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 lecimy. No szybciej. No złapię ich, to pa. Ja nie mogę, co za... Co za głupek z niego.
Ojej. I ja nie mogę. Niech on sobie kup. To było takie bye! Ja dawno nie byłem, ja dawno nie grałem w tę grę, więc już nie pamiętam. Więc mi też ten. Piszcie w komentarzach, w jakie gry dalej mam zagrać, jak nie będą wyłączone, bo już to powtarzałem chyba, ale coś inną grę na Robloxie, takie coś. O, okej. Czekajcie. <coughs> Jestem trochę przeziębiony, ale muszę nagrywać dla was odcinki. Ja nie, ja nie mogę, ja nie mogę, on go nie widzi, on go nie widzi. E, chyba pora spadać. Chyba że... Spadać. To spada, spada, spada stąd. Biegnij. On jest u góry. <coughs> Dobrze. <coughs> Kurde, co ja tak kaszlę. Widzowie, że przerwałem, ale musiałem się wykaszleć. Eee, to dobra. Wygram. Ej, wygram. O, tylko trzech, trzy osoby złapał. Dobra, to ja poskaczę na trampolinie. Łóżko, na trampolinie. To jest ta sama część, nie? I to nie skacze. To skacze, to nie skacze. To ska-, to skacze, to nie skacze. To skacze, to nie skacze. Coś się zbugowało. O, to czterech jednak złapał. Mnie już nie złapiesz, bo nawet mnie nie widzisz, chłopie. No i patrz. Cztery, trzy, dwa, jeden. Jupi. dziesięć kredytów. I ja mam czwarte miejsce. Nie tak źle, ale... Dobra, to już będzie ostatnia mapa, widzowie. No chyba, że... No dobra, jeszcze dwie, widzowie. Mam nadzieję, że bilard będzie. Znowu podwórko. Ja nie mogę. Gdybym miał Robuxy, to bym e, zmienił mapę na to tam, gdzie jest bilard. Nie wiem, jak się to nazywa. Garaż? Nie, nie garaż. Ja szukam. Ja, widzowie, szukam. O kurde. Grubo będzie. Bo ja szukam. Nie. Nie, odchodźcie. Nie od... O! No już. Chyba ich tego złapałem, jak nie będzie latał. Bo mają minutę na schowanie się.
Diga guli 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 łata to. Dobra, nie, ja go złapię. Bo chyba, że z gry wyszedł. To mam nadzieję, że nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie wyjdziesz. Dobra. O, jeszcze dwadzieścia sekund, sobie poczekam. Tylko widzowie, ja wam powiem. Zachęcam was do subskrybowania mojego kanału. To już chyba mówiłem setny raz. Ale dobra. Potem wam powiem, zaczynamy grać. Złapany. Diga guli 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 łatat. No ja nie mogę. Dobra. Hopa. Kurde, lecimy. To mnie wkurza, że oni tu latają. Chodzę na to. Cicho bądź. Cicho bądź. Już, jak tu... W... A, dobra. Mam cię. Haha. No ja nie mogę. No, jak to skoczyć? Oj, nie ma tu nikogo. Jezu. Kurde, blisko było. Liła czapi. Haha, złapałem go. Przeleciał koło mnie i go złapałem. Głupta z niego. Ktoś tu jest. Nie ma. Niestety nie ma. Tam ktoś... Tam, widzę to chyba. Tam ktoś jest. Więc tu na pewno nikogo nie ma, bo to jest słaba kryjówka. Ale jeszcze dwóch żywych. A to szybko chyba pójdzie. Dobra, szybko. Czemu tu się nie da szybciej biegać? Jest tu ktoś? O, cię złapałem. Ktoś.
Tu ktoś będzie. Nie ma tu nikogo, widzowie. Jak, ale jak stąd wyjść? A dobra. O! O! Widzę cię. Głupi z niego, ale dobra. Głupi jest, ale... Tu ktoś w domku się ukrywa, nie? Czajcie to. Czajcie to. Czajcie bazę. Dobra, lecimy do niego. Ale tylko to jest pytanie. Jak tu wejść? Ale nie, teraz na serio się pytam. Jak tu wejść? To nie, nie wiem. No tu jest jakiś przycisk do telepierdnięcia. Nie ma. No, jeszcze minuta. Chyba że tu. Na pewno ktoś tu będzie. Chyba że się mylę. No, myliłem się. Jak to wyjść, mordę jeża. Kurde. Jak tu wejść? No, to już koniec. <gasps> Albo i nie. Albo i nie koniec. Guli, guli, guli. Co? Aha. Dobra. To było... Ja nie mogę. Alicja jeden dwa osiem cztery pięć. Aha. Dobra, to już widzowie jest ostatnia mapa na ten odcinek. Także uwaga, co to będzie? O, jest! Mamy wreszcie Millarda. Pod koniec odcinka. Mam nadzieję, że nie będę ja. Bo byłem i nie za dobrze mi poszło. Jest, nie będę ja. Dobra. Lecimy, widzowie. Ja nie mogę znowu to znowu, znowu to głupie przebranie kobiety. Ktoś ma. Ja idę na Millarda. Pod mi... No, na Millarda. No. Widzicie, bo to są takie te, jak w Backroomsach. Nie wiem, czy graliście w Backroomsy. Ja nigdy nie grałem, ale widziałem. Eee, ona dalej tam. Ona dalej tam. O, ona dalej tam. O, dobra. Jak, jak tam wejść? Ja mogę wejść po tym krześle.
Hop, hop, hop. No. Hop. No, ja nie mogę. O. Aha. Czemu ona tam... Nie wiedziałem. Ona już ruszyła. Ja pier papier! Nie no. <gasps> Nie widziała mnie. Bambik. Dobra. Ja nie mogę. Ja, dobra. Szybko. Chodź, chodź. Chodź tu, rzecz. Chodź. Chodź. Szybko. No idź. A ja mogę tutaj spaść do bilarda i wejść. Siema. Siema, siema. O. Patrzcie, czekały na mnie. Dobra. Jest tu. Nie. Dobra, tu się kryje. Tutaj mnie nie znajdzie. Dobra, ona tu sobie chodzi, chodzi. I zobaczymy. Czy to... Nie, mam nadzieję, że tu nie idziesz. Bo ja jestem... Nie wiem gdzie, ale jestem w bilardzie. Praktycznie. Dobra. To została minuta pięćdziesiąt. Także myślę, że mnie nie znajdzie. O, no tu jest. Ja nie mogę. Co? Ja nie mogę jeszcze spać. Ja nie mogę, co za... Ja bym, ja bym ją zauważył, ja bym ją złapał. Jeszcze sześć żywych, jeszcze minuta trzydzieści. Nie zdążę. Dwie osoby. Idziesz, bacon tu jest. Dawaj. Ja nie mogę. Bacon, bacon jest od ciebie lepszy. No prawie lepszy. Ja nie mogę. Co to za świnia była, widzieliście? I do buta.
Jeszcze minuta została, więc no. Dobra, dobra, dobra. Co tu jest tak? A, ja wiem, z czego to wypadło. Z bilarda. Bo na pewno to z bilarda wypadło, a no. Dobra, pozostały czas. Jeszcze czterdzieści sekund, wy nie widzicie, bo ee, nie, nie ustawiłem tak kamery, a nie chcę teraz ustawiać. To się tak kończymy odcinek. Za chwilę. Gdzie ona idzie? Tu jest. To jest ten Superman? Nie, to jest Superman. Ona go nie złapie. <laughs> Ja nie mogę, nie złapała go. Chyba. A nie, złapała go. Myślałem, że on się przewrócił. Dobra, i drugie miejsce, mamy to. Drugie miejsce. Yeah. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zawsze proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Żegnamy się, także pa pa.